Wtedy, kiedy myśmy chcieli opisać sprawę Langefeld, to nikt się nie chciał zgodzić na udzielanie informacji, bo się bali.
Also hier die letzte Frau, die da hinter dem Lagerkommandanten und Heinrich Himmler marschiert.
Und andere Fotos?
Das ist das einzige Foto, was von ihr existiert.
On 23rd December 46, she ran away from her work. Information about her escape was sent to different institutions.
Wollte ein richtig gutes Konzentrationslager für Frauen leiten. Das ist für uns aus heutiger Perspektive alles schwer zu begreifen.
Nigdy nie widziałam, nie słyszałam, żeby ona krzyknęła, czy żeby się zachowała jakoś niewłaściwie w stosunku do więźniarek.
Ratowała wiele osób, a przede wszystkim uratowała nas. Wszystkie przecież żyjemy, tak?
Es hat sich niemand beschwert und niemand in der äußeren Welt oder auch niemand, auch die Frau Langefeld nicht, dass man die Jüdinnen umgebracht hat.
To były sadystki właściwie, które chodziły z pejczem zawsze i używały tego pejcza, biły albo biły po twarzy. One mogły bezkarnie zabić każdą z nas. Co ciekawe, to były wszystko bardzo ładne dziewczyny.
I najgorsze ten tłum rozgadany różnymi językami, bo to wszystko było takie wymieszane naprzód.
Ludzie mogli stać tutaj pod drzewami. 11 osób wieszano, w tym było 5 kobiet. To były nadzorczynie, które przeszły przez Ravensbrück. Więźniarki z Krakowa miały świadomość, co może spotkać Langefeld, prawda?
I nagle dostałam wiadomość, Langefeld siedzi w Krakowie w więzieniu Montelupich, musimy bronić Langefeld, bo skażą ją na karę śmierci. No, komendantka obozu w Ravensbrück, gdzieś ginęło tyle ludzi, prawda?
Dobrze, przyjadę do Łodzi, nawet na koniec świata, jak trzeba Langefeld ratować, to będziemy ratować.